Po prostu wdech i wydech. Każdego dnia budzimy się, by powitać nowy dzień. Odgłosy z radia, telewizora, ulicy, miasta nęcą nas, by oderwać się od tego, co jest w środku nas. Ten zgiełk, gadanina, sprawunki, chaotyczny pośpiech odrywają nas od czucia siebie. Dźwięki na cały regulator, scrollujące palce, internet, social media, życie na Facebooku. Hałas i przestymulowanie naszych oczu. Wizualne przeładowanie tysiącami informacji. To wszystko zmusza nas, by być rozproszonym uwagą na zewnątrz. Ale dlaczego? Bo obawiamy się tego, co znajduje się w nas? Że znajdziemy w środku chaos, gadaninę? Zatrzymaj się. Weź oddech. Powróć do siebie. Wdech i wydech. Znajdź spokój umysłu. Nieporuszony umysł.
Mówią, że życie mija tak szybko jak mrugnięcie powieką. Zamknij więc oczy, by znieruchomieć, zatrzymać ten moment. Połącz się z wnętrzem. Poczuj, że żyjesz. Nie biegnij. Magią dzisiejszego dnia nie jest to, co widzisz, ale to, jak odbierasz to, jak czujesz, jak głęboko się w to zanurzasz. Zwolnij. Odetchnij. Prawdziwy dar to ten moment. Niech cisza się poszerzy. Delikatnie, swobodnie. Chaos niech zamieni się na spokój. Wyłącz już swój podniesiony stan napięcia i oczekiwania. Dostrzeż drugiego człowieka z radością, bo wiesz, że ten moment to wszystko, co mamy. Ten oddech to wszystko, czym jesteśmy. Ten dzień. Dziś. To jest to, co jest prawdziwe. Niech więc trwa. Wdech i wydech. Czuj powolny wdech i czuj powolny, spokojny wydech.